Iza Walentynowicz udowadnia, że jesień to równie dobra pora na rower jak lato, tylko w październiku rowerzystka przejechała ponad sześćset kilometrów.
Mam rowerowe ciepłe spodnie, mam trzy warstwy na sobie, oczywiście no czapka, rękawiczki.
Odpowiedni ubiór i pielęgnacja sprzętu sprawią, że jazda będzie przyjemna o każdej porze roku.
Trzeba pamiętać o konserwacji napędu, o czyszczeniu roweru. Wiadomo, jeśli się jeździ zimą, na ścieżkach rowerowych czy chodnikach często spotykamy sól, która niszczy niestety napędy i lakier roweru.
Ale nawet najbardziej doświadczony rowerzysta daleko nie zajedzie, jeśli napotka na drodze trudności z infrastrukturą, jak rozkopane drogi czy brak bezpiecznego przejazdu przez ruchliwą jezdnię.
Rowerzyści zauważają problem ze światłami, zauważają problem z tym, że są na nich po prostu dyskryminowani, że drogi dla rowerów nie są utrzymywane zimą.
Tylko nieliczne miasta planują odśnieżać drogi rowerowe, jeśli spadnie śnieg.
Widzimy, że ilość osób korzystających z rowerów w sezonie styczeń, luty jest bardzo mała i uznajemy, że nie ma takiej potrzeby, żeby te ścieżki rowerowe w tym momencie odśnieżać.
To tylko przykład problemu rowerzystów w różnych miejscach kraju. Teraz mogą się poskarżyć na wszystkie niedogodności w internecie, gdzie trwają badania klimatu rowerowego. Internauci wypełniają ankietę, która ma odpowiedzieć na pytanie, czy gmina, w której mieszkają, sprzyja rowerzystom.
To są badania satysfakcji, czyli nie rozmawiamy o długości dróg rowerowych, ale raczej rozmawiamy o jakości dróg rowerowych.
Dwa lata temu najlepiej wypadły Gdańsk, Koszalin i Tczew, gorzej Warszawa, Wrocław, Gdynia czy Białystok. Ale niezależnie od wyników pewne jest jedno – rowerem warto jeździć wszędzie.
Ja wybrałam rower, bo jest przestrzeń, jest powietrze, można się poruszać swobodnie, no i przy okazji oglądać, podziwiać i przyrodę, można pojechać dalej, obejrzeć zabytki.
Bo rower to najzdrowszy i najczystszy środek transportu. Dla magazynu Czysta Polska Przemysław Sławiński, Polsat News.